Jesteśmy. Dojechałem. Właśnie udaję się w miejsce, gdzie zaczęto budować jakiś podobno potężny budynek ogromnych rozmiarów. Nie mam drona, więc nie będę w stanie tego pokazać, jak wielkich rozmiarów jest ten budynek. Ale już teraz z tej perspektywy, widząc, jak daleko sięgają zabudowania, można stwierdzić, że była to dość osobliwa budowla. Jak podawane było, że ma być to rodzinny budynek, no to z pewnością na rodzinny budynek to rodzinna posiadłość. Na rodzinną posiadłość to w żadnym wypadku nie wygląda. Ale cóż. O, doszedłem chyba do końca pierwszego. Tu prawdopodobnie obstawiam, że tutaj miał być basen. Podobnie jak i tu. Być może jakieś jacuzzi albo coś w tym stylu. Ale widzę, że budynek ciągnie się jeszcze tam dalej. Postaram się jakoś do niego przejść. O, tu zejścia do zalanych podziemi, do których na pewno się nie dostaniemy. Zbyt długo tu nie będę, ponieważ widać, że bardzo dużo tutaj komarów. Cały czas słyszę, że coś lata przy kominiarce. Nie zdejmowałem kominiarki, ponieważ no niestety, ale byłbym w kilka chwil cały pogryziony. No niesamowicie ciekawy budynek, którego ciężko określić przeznaczenie. Aczkolwiek w domysłach Prawdopodobnie miał być to dom spokojnej starości dla księży. Ale czy to prawda? Nie wiem. Ciężko powiedzieć. Na pewno miało być tu podobno krematorium <clears throat> oraz są tutaj też katakumby. Nie wiem, czy do katakumb uda mi się dojść. Chyba nie. Tu ciekawe, co tuż. Jakieś miejsce, którymi można było się przechadzać. Ciekawe jest to, że tak typowo miejsc pokojowych, sypialnych to tutaj nigdzie nie znalazłem. Ale to nieistotne. Budynek nie powstał w całości, więc prawdopodobnie nie obrał pierwotnego, znaczy nie obrał ostatecznego kształtu. Zaraz postaram się jakoś przedostać na drugą stronę. Niestety jest mi tu bardzo duszno. Jest tu też bardzo gorąco. Tu raczej mało kto chodził, ale tędy przejdziemy. O tak. Jest ścieżynka, tam są baseny. Dobrze, przejdziemy teraz tędy. Jest, jeszcze został podjazd. No dobra, to ten budynek. Tu jest jakaś ścieżyna. O, jest. Z pewnością zbliżamy się do drogi. No dobra. Ja będę wracał. Postaram się dla Was zmontować nudny film o błądzeniu na czyjejś posesji.
Ponieważ niespecjalnie mam czas, żeby to obchodzić w całości. Potrzebowałbym na to minimum 2 godzin. A ze względu na to, że jest już 19, za chwilę zajdzie słońce, a ja chciałbym wrócić do domu jeszcze póki będzie jasno, ponieważ no niestety, ale takie motocykle jak moje nie mają specjalnie mocy na to, by uciekać w razie niebezpiecznych sytuacji. Więc niestety, ale muszę już spasować. Może jeszcze uda mi się wejść na górę na sekundę. To jest brama wejściowa. Sprawdzę, czy motocykl stoi. Stoi, dobrze. Teraz wejście na górę. To nie tu. Tu na pewno. Tak. Tak, jesteśmy na górze. No tak jak myślałem, niestety. Ze względu na to, że jest piękne lato, nie zobaczymy nic związanego z dalszym zagospodarowaniem tego terenu. O, tam na dole stoi mój bzyk. Przepiękne okoliczności przyrody. Przepiękna miejscowość. Nie jest zbyt mocno zaludniona. Dobrze, ja już schodzę. Już nie mam czego tutaj szukać. O, schody.
I tak kończy się krótka wycieczka w poszukiwaniu drogi wyjścia. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie, za bycie ze mną te parę minut i za to, że poświęcacie ten czas. Włączę interkom. Niedawno zamontowałem interkom Freedconn. Trzeba przyznać, że świetny interkom. Którą trasę wybrać? Może tą. Nie tą, tą. Dobrze się sprawuje. Nie ma z nim żadnych problemów. Łączy się bardzo szybko, bateria trzyma naprawdę bardzo długo. Kosztował jakieś 400 zł. Niecałe. Bo ja płaciłem za niego 379 zł. Przed chwilą jechałem około tam 100 na godzinę, chyba 95 czy 96. Od razu Wam powiem, że można przy tych prędkościach bez problemu rozmawiać. Nie ma jakichś tam problemów. Oczywiście, jeżeli się podgłośni, najlepiej rozmawia się w zakresie, żeby Wam tak nie skłamać, to jakieś do 90, najlepiej tak z 80. Wtedy świetnie się ten interkom sprawuje. A teraz droga do domu.